Ta już mnie widzi. Patrzcie, jak ona radośnie biegnie do mnie. A w ogóle nic nie mówiłem, tylko mnie zauważyła. Ale trafiłem tutaj na kotki, tak? Tu są jeszcze trzy inne. Cześć, kochanie. Dawno mnie nie było, co? Cześć, kochanie, jaka ty szczuplutka jesteś. No, ojejciu, jaka piękna, tak? I tutaj są jeszcze kotki, patrzcie. Trzy kotki. I tutaj ona. Cześć, kochanie, cześć. <laughs> Tak przybiega ładnie do mnie. O, co to za czarnuszek taki piękny tam siedzi? A ty co mnie zaczepiasz? Ojejciu. Ja chciałem tamtego poznać, bo go nie znam. Z całej tej ferajny. Wydaje się spokojny, a ty? Nieco natarczywy. Tutaj kotuś. Ale kotusia fajna. Cześć, kotusia. No chodź, kochanie. Podejdź, kochanie, no. Podejdź, kochanie. Najpierw się przeciągnie. A co to za piękna kotusia tu siedzi? Której nie znam. Zaraz się okaże. Ewidentnie kotusia. Misiunia, no chodź. No chodź troszkę. A patrzcie, kto tu siedzi. Misiulek siedzi. Nietykalny, bo nigdy go nawet nie dotknąłem. Kotusia, gdzie idziesz? Idzie sobie, tak? Patrzcie, jaki misiaczek jest piękny. Cześć, misiaczku. Cześć, misiaczku. Patrzcie. Tu jest misiaczek taki piękny.